Dzień dobry, zapraszam do oglądania. Dzisiaj przygotujemy słynne amerykańskie pankejki. A są to po prostu pulchne naleśniki, które w zasadzie bardziej przypominają nasze polskie placuszki. Do przygotowania tych charakterystycznych naleśników potrzebne będą jajka, cukier, cukier z wanilią, mleko, mąka, proszek do pieczenia, masło i sól. No to zaczynamy! Do miski wbijamy 2 jajka. Dodajemy 1/4 łyżeczki soli, wsypujemy 2 łyżki cukru, dodajemy 1 łyżkę cukru z wanilią i jajka z tymi dodatkami miksujemy lub roztrzepujemy rózgą. Jajka miksujemy do momentu, gdy masa jajeczna zrobi się jasna. I do dobrze ubitych jajek wlewamy ciepłe mleko. Mieszamy. Dodajemy mąkę. I mąka powinna być przesiana, aby nie robiły się grudki. I całość dokładnie mieszamy do uzyskania jednolitej konsystencji. Następnie dodajemy 2 łyżeczki proszku do pieczenia i dokładnie mieszamy, aby proszek się dobrze rozprowadził. Na koniec dodajemy rozpuszczone lub bardzo miękkie masło i dokładnie mieszamy. Gotowe ciasto należy odstawić na minimum 20 minut, aby odpoczęło. Przed smażeniem pierwszego naleśnika patelnię natłuszczamy olejem, a następnie nadmiar oleju wycieramy papierowym ręcznikiem i nagrzewamy patelnię. Ciasto nabieramy chochelką lub łyżką i na suchą i dobrze rozgrzaną patelnię wylewamy porcję ciasta. I patelnia, na której smażymy, powinna mieć powłokę nieprzywierającą.
Ciasto na te naleśniki jest dosyć lejące i może się zdarzyć, że placki mogą się nieco rozlewać na boki. I nasze pankejki obracamy wówczas, gdy na wierzchu ciasto nieco wyschnie i utworzą się pęcherzyki powietrza. Pankejki powinny być smażone na średnim ogniu przez około 1,5 minuty, tak aby miały czas na wyrośnięcie. A z drugiej strony placki smażymy około pół minuty. I aby usmażyć okrągłe placuszki, ciasto należy wylewać nieco dalej od brzegu patelni. Pankejki można też smażyć, kładąc na patelnię okrągłe foremki. A teraz kilka ważnych uwag. Przygotowując ciasto na pankejki, należy pamiętać o kilku zasadach. Jajka powinny być dobrze ubite. Mleko dodawane do ciasta powinno być ciepłe, ale nie gorące. Proszek do pieczenia musi być koniecznie świeży. Ciasto powinno być przygotowane odpowiednio wcześniej, ponieważ przed smażeniem musi odstać co najmniej 20 minut. Pankejki smażymy na średnim ogniu na suchej patelni do pojawienia się pęcherzyków powietrza. Serdecznie dziękuję za obejrzenie filmu i zapraszam do subskrypcji mojego kanału. Smacznego!